Myślę, że w tym kolejnych setach trochę zaczęliśmy też psuć na zagrywce. Może żeśmy gdzieś tam zeszli z tej siły na zagrywce, gdzieś może się troszeczkę rozluźniliśmy, nie wiem, ale też Warszawa zaczęła bardzo dobrze grać. Nie potrafiliśmy ich gdzieś tam złapać w bloku, mijali nasz blok. Cieszę się, że w piątym secie odwróciliśmy losy tego spotkania i nie daliśmy im wygrać.
Co dziś funkcjonowało, czy też świetna dyspozycja Mariusza Wlazłego w jego ostatnim meczu?
Aż ciężko uwierzyć, że kończy karierę z taką dyspozycją i z takim zdrowiem, jak i wszystkim, czym prezentuje i na treningach, i na meczu. Myślę, że bardzo dobrze wychodziliśmy z różnych sytuacji na bloku. Dużo kiwaliśmy, nabijaliśmy na blok, asekuracja i to bardzo dobrze działało według mnie. Było czuć to, że w tym złotym secie tak jakby wstąpiła we wszystkich nowa energia i tak jakbyśmy zaczynali na nowo mecz. Także bardzo się cieszę, że ten złoty set był na takim poziomie emocjonalnym po 5 setach i z taką energią to była czysta przyjemność. Myślę, że każdy by się zgodził z tym, że bralibyśmy w ciemno taki wynik przed sezonem. Jednak po tym, jak weszliśmy do fazy playoffów, ten głód w nas urósł i było nam strasznie szkoda tego, że nie udało nam się awansować do 1/4. Także trochę szkoda tego szóstego miejsca, ale jednak to prawda, że przed sezonem myślę, że nikt nie myślał o nas, że skończymy sezon na tym miejscu.